W umyśle niemal każdego człowieka, który spędził bezsenne noce, szukając wyjścia, szepcze cicho myśl: może nigdy mi się nie uda. Czy poczułeś kiedyś to zimne ukłucie zwątpienia? Ten głos, który uparcie powtarza, że próbowałeś już wszystkiego i nadal poniosłeś porażkę? Jestem tutaj, aby ci coś powiedzieć. Jeśli czujesz, że wyczerpałeś wszelkie możliwości, by się wzbogacić, możesz być bliżej swojego przełomu, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Kiedy byłem młody i biedny, na Pogórzu Sudetów, niewiele było w moim życiu pewności. Urodziłem się w skromnym domku niedaleko Wałbrzycha w roku tysiąc dziewięćset trzecim, jako syn prostych ludzi. W wieku dwunastu lat straciłem matkę, a cztery lata później mój ojciec ponownie się ożenił. Moja macocha, kobieta cierpliwa i niezłomna, powiedziała mi coś, co cenię do dziś. Chłopcze, możesz być najbystrzejszą osobą na świecie. Problem w tym, że oni nie wiedzą, co począć z twoją inteligencją. Te słowa paliły się we mnie niczym żywy węgiel. W wieku piętnastu lat zacząłem pracować jako pomocnik w lokalnej drukarni. Zabierałem moją starą maszynę drukarską, prezent od macochy, i starałem się nadać sens mojemu życiu, słowo po słowie, strona po stronie. Ale wiedziałem, głęboko w środku, że czekało na mnie coś większego niż tylko drukowanie drobnych ogłoszeń z cichych miasteczek. Przez lata żyłem w niepewności, popełniałem błędy i ponosiłem porażki. Niektóre z moich przedsięwzięć nie wypaliły, a wielu mówiło mi, że powinienem się poddać. Być może czułeś to samo. Ciężar porażki, wstyd związany z próbami i przegraną, strach przed utknięciem w tym samym miejscu na zawsze. I to właśnie ten strach, strach przed tym, że nigdy nie ucieknie się od przeciętności, paraliżuje tak wielu. Strach przed inwestowaniem czasu i wysiłku tylko po to, by patrzeć, jak wszystko się rozpada. Strach przed wrażliwością. Strach przed ponowną porażką. Ale pozwól, że ci powiem, to nie brak prób uczynił mnie tym, kim jestem. To było niepoddawanie się. I więcej niż to, to było odkrycie, że każda próba, każda porażka, każdy błąd kształtowała mnie niczym stal hartowana w ogniu na coś większego. Jest coś potężnego w uświadomieniu sobie, że już przebyłeś część drogi, że jeśli zaszedłeś tak daleko, nawet pomimo przeszkód, oznacza to, że masz w sobie siłę, by iść dalej. Wytrwałość to niewidzialny most między człowiekiem, którym jesteś teraz, a człowiekiem, którym możesz się stać. Wyobraź sobie rzeźbiarza przed surowym blokiem. Każde uderzenie, każdy odłamujący się wiór zdaje się niszczyć, ale tak naprawdę odsłania wewnętrzną formę.
Bogactwo widziałem nie jako cel, lecz jako skarb ukryty w każdej próbie, w każdym upadku, w każdej decyzji o kontynuowaniu. I jeśli wolno mi powiedzieć prawdę, im bardziej wierzyłeś, że spróbowałeś wszystkiego, tym większa szansa, że wreszcie wkraczasz w fazę poprzedzającą żniwa. Ponieważ w ciemności poprzedzającej świt sam fakt, że trzymasz się mocno, to samo w sobie jest aktem wiary. Wiele osób uważa, że ponosi porażki, ponieważ brakuje im talentu, szczęścia lub możliwości. Ale prawda, surowa, niewygodna, czasem trudna do zaakceptowania, jest taka, że większość ludzi zawodzi, ponieważ poddaje się tuż przed tym, jak zwycięstwo ma się wyłonić. Zauważyłem pewien wzór. Im bliżej jesteś osiągnięcia celu, tym silniejsze jest uczucie, że nic nie działa. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Tego momentu, gdy ścieżka wydaje się ciemnieć, siły opadają i zaczynasz myśleć, że być może to wszystko to tylko strata czasu. Podczas moich wywiadów i badań, od skromnych handlarzy po wpływowych przemysłowców, jak pewien wizjoner, którego losy zgłębiałem, zdałem sobie sprawę, że większość z nich osiągnęła szczyt, wytrwale idąc dalej, niż większość ludzi by się poddała. Pewien z nich, niezwykle wpływowy człowiek, powiedział mi kiedyś, że widział błyskotliwych ludzi porzucających wspaniałe okazje, ponieważ nie potrafili znieść ostatecznej presji, tego ostatniego zakrętu, który oddziela porażkę od chwały. I powiedział to z absolutnym przekonaniem. Wielkie fortuny nie rodzą się tylko z dobrych pomysłów, ale z uporu w utrzymywaniu ich przy życiu, gdy wszystko zdaje się iść na przekór. I to jest moment, w którym wielu się gubi, bo gdy próbują wielokrotnie i nie widzą rezultatów, pojawia się pytanie, które drąży duszę, a co jeśli to wszystko nic nie da? Prawda jest taka, że niemal każdy przechodzi przez to zwątpienie. Niemal każdy myśli o poddaniu się dokładnie wtedy, gdy ma właśnie przebić się przez niewidzialną ścianę, która oddziela zwykłego człowieka od tego, który kontroluje swoje własne przeznaczenie. Ale teraz chcę, żebyś pomyślał o czymś. Co tak naprawdę powstrzymywało cię przed prosperowaniem? Czy to brak wiedzy, brak zasobów, czy może cichy strach przed ponowną porażką i udowodnieniem sobie, że nie jesteś zdolny? Ile razy unikałeś próbowania czegoś nowego, bo twoja ostatnia próba się nie powiodła? Ile drzwi zostawiłeś nieotwartych w obawie przed usłyszeniem nie i ile okazji pozwoliłeś ulecieć po prostu zbyt mocno w siebie wątpiąc? Prawda jest taka, że bieda nie zaczyna się w portfelu, zaczyna się w umyśle i tak samo bogactwo.
Pokonany umysł zamienia każdą trudność w przeszkodę nie do pokonania. Zdyscyplinowany umysł przekształca każdą przeszkodę w stopień do góry. Pamiętam szczególnie trudny okres mojej młodości, kiedy przyjąłem misję przeprowadzenia wywiadów z niektórymi z najbardziej wpływowych ludzi tamtych czasów. Byłem bez pieniędzy, kontaktów ani gwarancji. Były dni, kiedy ledwo wierzyłem, że mogę iść naprzód. Pewnego razu przez wiele godzin podróżowałem na ważny wywiad, tylko po to, by po przybyciu odkryć, że został odwołany. Frustracja uderzyła mnie niczym cios w brzuch. Było to tak, jakby cały wszechświat kpił z moich ambicji. Czułem pokusę, by wrócić do domu, porzucić wszystko i zaakceptować, że moim przeznaczeniem jest żyć ograniczonym życiem jak wielu wokół mnie. Ale tamtej nocy sam w prostym pokoju uświadomiłem sobie coś. Porażka ma moc tylko wtedy, gdy znajduje kogoś chętnego do pielęgnowania zniechęcenia. Ja nie byłem chętny. Następnego ranka pukałem do innych drzwi, szukałem innych ścieżek. Robiłem to, co wielu uznałoby za szaleństwo. I to właśnie dzięki wytrwałości, gdy wszystko zdawało się iść na przekór, zaczęły pojawiać się moje szanse. Dlatego twierdzę, jeśli czujesz, że spróbowałeś wszystkiego, być może żyjesz dokładnie w momencie poprzedzającym wielki przełom. Życie wystawia człowieka na próbę, zanim go uhonoruje. Testuje dyscyplinę, odwagę i wytrwałość, zwłaszcza gdy zmęczenie już się wdało. A teraz, zanim przejdę dalej, muszę prosić o coś ważnego od was, którzy słuchacie. Jeśli ta treść rezonuje, jeśli dotknęła czegoś w was, proszę naciśnijcie przycisk Lubię to i zasubskrybujcie kanał. Może się to wydawać mało ważne, ale to właśnie ten prosty gest sprawia, że tego rodzaju przesłania żyją, że docierają do większej liczby ludzi i że dają siłę do kontynuowania tej pracy. Wasze wsparcie naprawdę ma znaczenie. Wracając do naszej dyskusji, istnieje fundamentalna zasada, której nauczyłem się przez dziesiątki lat studiowania najbardziej udanych umysłów naszej epoki. Sukces rzadko przychodzi do człowieka, który czeka, ale zawsze dociera do człowieka, który wytrwa. Dlatego jeśli dziś patrzysz na swoje życie i widzisz nieudane próby, spójrz na to inaczej. Każda z nich to kawałek układanki, który kształtuje, przygotowuje i prowadzi cię do twojego punktu zwrotnego. Błąd nigdy nie jest ostateczny, poddanie się jest. I pamiętaj, wszechświat zawsze zdaje się nagradzać tych, którzy pozostają, gdy wszyscy inni już się wycofali.
Jest coś, do czego niewielu ludzi przyznaje się samym sobie. Większość nie ponosi porażki z powodu braku zdolności, lecz z powodu braku wewnętrznego kierunku. I to jest moment, w którym wielu się gubi. Próbują wszystkiego, z wyjątkiem właściwej rzeczy. Walczą bez metody, pracują bez jasności, wysilają się bez określonego celu. Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Jak ktoś, kto zawsze jest zajęty, ale rzadko robi postępy. Jakby każda próba była strzałem w ciemno. Przez dziesiątki lat, w których badałem życie najbardziej udanych ludzi naszych czasów, przemysłowców, wynalazców, liderów politycznych, handlowców i pionierów, odkryłem, że istniał jeden kluczowy element, który oddzielał zwycięzców od tych, którzy pozostawali w tej samej sytuacji. Zdolność do przekształcenia pragnienia w plan, a planu w zdyscyplinowane działanie. Zwykli ludzie mówią, chcę być bogaty. Zdeterminowani ludzie mówią, zbuduję bogactwo poprzez jasny plan. I ta różnica, choć może wydawać się niewielka, jest tak głęboka, że decyduje o przeznaczeniu. Ale dlaczego tak wielu nie potrafi stworzyć tego kierunku? Ponieważ strach okrada ich ze zdolności myślenia. Strach przed ponownym popełnieniem błędu. Strach przed byciem wyśmianym. Strach przed zainwestowaniem czasu, wysiłku i nadziei. I oglądaniem, jak wszystko wymyka się przez palce. Ile razy te obawy ukradły ci szansę? Ile razy nie rozpocząłeś czegoś, bo wyobrażałeś sobie, że nie będziesz w stanie tego dokończyć? Ile drzwi zostawiłeś nieotwartych, wierząc, że zostaniesz odrzucony? A jednak życie nie nagradza bojaźliwych, nagradza wytrwałych. Pewien znany mi przemysłowiec opowiadał na przykład, że zanim zbudował swoją fortunę, musiał zmierzyć się z latami niedostatku, upokorzeń i niepewności. Widział błyskotliwych ludzi, którzy się poddawali, wierząc, że porażka to znak, by przestać. I właśnie z tego powodu obdarzył mnie tak wielkim zaufaniem, powierzając mi misję, która ukształtowała moje życie, by przez dziesiątki lat badać wzorzec ludzkiego sukcesu. Wierzył, że jeśli człowiek zrozumie naukę stojącą za dobrobytem, może odmienić każde życie, nawet swoje własne. I po przeprowadzeniu wywiadów z setkami sławnych i nieznanych mężczyzn uświadomiłem sobie coś potężnego. Prawdziwa porażka rzadko dzieje się w świecie zewnętrznym, rodzi się w umyśle i rodzi się w ciszy.
Pamiętam jeden z najbardziej przełomowych okresów mojej podróży. Poświęciłem miesiące na projekt, inwestując czas, energię i niemal wszystkie te kilka złotych, które wtedy posiadałem. Kiedy wreszcie przedstawiłem go wpływowej grupie, która mogła odmienić moje życie, zostałem odrzucony bez wahania. Powiedzieli, że moje pomysły są idealistyczne, niepraktyczne i że zwykli ludzie nigdy nie osiągną bogactwa za pomocą zasad filozoficznych. Te słowa zraniły mnie bardziej, niż chciałbym przyznać. Spędziłem dni w ciszy, zastanawiając się, czy całkowicie się pomyliłem. I w pewnym momencie nawet myślałem, że wszystko, co do tej pory zbudowałem, poszło na marne. Ale pewnej nocy, podczas głębokiej refleksji, wydarzyło się coś niezwykłego. Zamiast poddać się rozpaczy, zacząłem przypominać sobie wszystkie przeprowadzone wywiady, rozmowy z wybitnymi umysłami, wszystkie zasłyszane historie triumfu. I wtedy zrozumiałem, że każda z tych osób doświadczyła podobnych odrzuceń, zanim osiągnęła zwycięstwo. Właśnie wtedy do mnie dotarło, ja nie byłem pokonywany, ja byłem przygotowywany. Być może i ty przechodzisz przez coś podobnego. Może usłyszałeś tyle razy nie, że twoja nadzieja wydaje się już krucha. Może zostałeś zdyskredytowany przez ludzi, których szanowałeś. Może nawet zadałeś sobie pytanie, czy w ogóle istnieje dla ciebie jakaś droga. Ale pozwól, że opowiem ci coś, czego nauczyłem się krwią, potem i łzami. Przeznaczenie często ukrywa największe szanse za największymi odrzuceniami. I każde drzwi, które się zamykają, mogą prowadzić cię do tych znacznie ważniejszych. Tych, które otwierają się wyłącznie dla tych, którzy odmawiają poddania się. Sukces rzadko przychodzi szybko. On obserwuje. Patrzy, czy wytrwasz, czy dojrzejesz, czy się uczysz, czy podnosisz się, gdy upadniesz. Życie testuje charakter, zanim wręczy nagrodę. I to właśnie w tym punkcie, gdzie tak wielu się zatrzymuje, ty musisz iść dalej. Bo gdy czujesz, że próbowałeś już wszystkiego, prawda jest taka, że dopiero zaczynasz odkrywać, do czego naprawdę jesteś zdolny. Kiedy przyglądam się historiom ludzi, którzy całkowicie zmienili swoje życie, dostrzegam coś, do czego niewielu chce się przyznać. Nie ma wzniesienia finansowego bez wzniesienia emocjonalnego. Bogactwo to stan wewnętrzny, zanim stanie się zewnętrznym rezultatem. I to właśnie tłumaczy, dlaczego tak wielu ludzi próbuje i próbuje i próbuje, a pozostaje dokładnie w tym samym miejscu. Zmieniają pracę, zmieniają strategię, zmieniają biznesy, ale nie zmieniają swojego myślenia.
A wiesz, co się dzieje, gdy zmieniasz wszystko z wyjątkiem własnego sposobu myślenia? Życie pozostaje takie samo. Zadaj sobie pytanie, ile razy zaczynałeś od nowa z tym samym strachem przed porażką? Ile razy planowałeś coś nowego, niosąc ze sobą te same stare wątpliwości? Ile razy mówiłeś sobie, tym razem się uda, ale w głębi duszy wiedziałeś, że nie ufasz sobie w pełni? To dlatego większość ludzi nigdy nie wychodzi z kręgu frustracji, ponieważ na każdy nowy etap wnoszą tę samą emocjonalną strukturę, która storpedowała poprzednie kroki. Kiedy studiowałem życiorysy ludzi takich jak Thomas Edison, którego umysł zrewolucjonizował sposób, w jaki żyjemy, wyraźnie zrozumiałem, że jego osiągnięcia nie wynikały jedynie z geniuszu, ale z wytrenowanej emocjonalności, gotowej pozostać niewzruszoną, podczas gdy cały świat wątpił. Edison usłyszał niezliczone krytyki, był wyśmiewany, stawiał czoła powtarzającym się porażkom, ale nigdy nie pozwolił, by jego uczucia kontrolowały jego decyzje. I tu tkwi ironia. Podczas gdy wielu nazywało go szalonym, to on rozświetlił świat. Historia jest jasna. Kto kontroluje emocje, kontroluje przeznaczenie. Kto traci kontrolę, traci wszystko. I być może ty właśnie teraz przeżywasz dokładnie ten konflikt. Pragniesz wzrastać, ale nosisz w sobie strach przed rozczarowaniem innych. Chcesz prosperować, ale lękasz się krytyki. Marzysz o wolności finansowej, ale boisz się podejmować ryzyko. A oto jedna prawda, która może zaboleć. To nie porażka cię paraliżuje, to strach przed porażką. Porażka sama w sobie uczy, strach natomiast więzi. Pozwól, że opowiem ci o pewnym epizodzie, który głęboko naznaczył moje rozumienie tego tematu. Kiedyś po opublikowaniu idei uznanych za zbyt śmiałe jak na tamte czasy, zostałem ostro zaatakowany przez wpływowych krytyków. Dla wielu z nich mówienie o sile umysłu, o mocy wiary i o możliwości zbudowania bogactwa przez każdego człowieka brzmiało jak naiwny idealizm. Krytyka rozprzestrzeniała się, a ja przez całe tygodnie byłem pogrążony w wątpliwościach i lękach. Spędziłem bezsenne noce pytając siebie, czy nie prowadzę swojego życia w złym kierunku. Czułem wstyd, złość, smutek, wszystko naraz.
Ale to właśnie w tym okresie zrozumiałem coś potężnego. Moje emocje próbowały mnie zdradzić, próbując skłonić mnie do porzucenia moich przekonań. Podjąłem więc jedną decyzję. Nie pozwolę, by ulotne uczucia zniszczyły jeden trwały cel. I ten wybór, jeden prosty wybór, całkowicie zmienił bieg mojej podróży. Z czasem ci sami krytycy, którzy mnie atakowali, zaczęli cytować moje prace, a to, co wydawało się końcem, było w rzeczywistości początkiem pewnego nowego rozdziału. Życie postąpi z tobą podobnie. Krytyka będzie próbowała cię złamać, strach będzie próbował cię sparaliżować, ale nic z tego nie będzie miało nad tobą władzy, jeśli nauczysz się panować nad swoim wewnętrznym światem. Jedna prawdziwa bitwa o bogactwo nie toczy się w liczbach, lecz w twoich myślach. Nie w posiadaniu, lecz w intencji. Nie na rynku, lecz w umyśle. Zrób jedną szczerą refleksję. Co dominuje dziś nad tobą? Strach czy ambicja? Wątpliwość czy determinacja? Niepewność czy wizja? Być może jesteś bliżej bogactwa niż sobie wyobrażasz. Nie dlatego, że tak bardzo się starałeś, ale dlatego, że wreszcie jesteś gotowy zmierzyć się z tym, co zawsze przeszkadzało ci w prosperowaniu, z samym sobą. A oto jedna prawda, którą niewielu ma odwagę wypowiedzieć. Sukces nie wymaga perfekcji, wymaga konsekwencji. Życie nagradza tych, którzy wytrwają, nawet gdy emocje próbują skłonić ich do poddania się. Jest jeden decydujący moment w życiu każdego, kto szuka pomyślności. Chwila, w której wreszcie zrozumie, że każdy dotychczasowy wysiłek nie poszedł na marne. Każda udaremniona próba, każde zamknięte drzwi, każda porażka, którą uważałeś za niesprawiedliwą. Wszystko to kształtowało ciebie. I właśnie dlatego z taką pewnością stwierdzam, jeśli próbowałeś wszystkiego, by się wzbogacić, jesteś bliżej sukcesu niż sobie wyobrażasz. Nie dlatego, że tak bardzo się starałeś, ale dlatego, że dojrzałeś na tyle, by widzieć drogę z jasnością. Kiedy analizuję własną podróż, widzę to z absolutną jasnością. Był jeden okres, kiedy mierzyłem się z tak intensywnymi trudnościami, że wielu by się poddało. Pamiętam dzień, gdy po zainwestowaniu wszystkich sił w jeden projekt, w który głęboko wierzyłem, otrzymałem wiadomość, że nie zostanie on sfinansowany.
Spędziłem jedną noc, spacerując samotnie po ulicach, czując, jakby ziemia zniknęła spod moich stóp. Uścisk cierpienia ściskał mi pierś jak jedna ciężka dłoń. Przez jedną chwilę myślałem, że cała moja podróż, moje wywiady, badania, pisma, to tylko jeden zamek z piasku, który zaraz się zawali. Ale w tym cichym świcie uświadomiłem sobie coś, co na zawsze zmieniło moje podejście. To nie świat odmawiał mi możliwości. To ja musiałem stać się większy niż moje obawy. Zrozumiałem, że porażka ma moc tylko wtedy, gdy wierzymy, że definiuje ona to, kim jesteśmy. A gdy dotarłem do tego spostrzeżenia, zauważyłem, że każde rozczarowanie w rzeczywistości przygotowywało mój charakter na udźwignięcie ciężaru odpowiedzialności, która towarzyszy sukcesowi. Życie nigdy nie daje wielkich nagród tym, którzy nie są gotowi ich unieść. Dlatego właśnie twierdzę, jeśli jesteś zmęczony, jeśli czujesz, że próbowałeś już wszystkiego, to jesteś dokładnie w punkcie, gdzie zaczynają się przemiany. Większość ludzi poddaje się, gdy są o jeden krok od punktu zwrotnego. Wierzą, że ich cierpienia to koniec, podczas gdy w rzeczywistości są one jedynie początkiem jednej nowej wewnętrznej struktury, silniejszej, jaśniejszej, bardziej odpornej. Pomyśl, ile razy byłeś tak blisko czegoś, czego pragnąłeś, ale wycofałeś się z obawy przed popełnieniem błędu. Ile szans umknęło, nie dlatego, że byłeś niezdolny, ale dlatego, że wierzyłeś, iż na nie nie zasługujesz. Ile marzeń odłożyłeś do szuflady, bo ktoś powiedział ci, że nie masz wystarczającego talentu? I co najważniejsze, ile razy zapomniałeś, że bogactwo zaczyna się w twoim umyśle? Prawda jest taka, że większość ludzi chce się wzbogacić, ale niewielu akceptuje emocjonalną cenę tej podróży. Niewielu akceptuje zmierzenie się z samotnością podążania ku jednemu ideałowi. Niewielu akceptuje korygowanie starych nawyków. Niewielu akceptuje konfrontację z własnymi ograniczeniami twarzą w twarz. Ale to właśnie wtedy, gdy zdecydujesz się zapłacić tę cenę, okoliczności zaczynają układać się na twoją korzyść. Teraz pozwól, że przedstawię ci jeden centralny punkt tej podróży. Ten, który, jeśli naprawdę go zrozumiesz, może całkowicie odmienić twoje życie. Bogactwo nie jest jedną gonitwą na szybkość, jest jednym testem wytrzymałości. Nie nagradza szybkich, nagradza zdeterminowanych. Fortuna nie jest pod wrażeniem chwilowego entuzjazmu, kłania się przed niezłomną wytrwałością.
A oto jedyne wyzwanie, jakie proponuję Ci w tej całej treści. Przez następne trzydzieści dni zobowiąż się do codziennego działania w kierunku jednego konkretnego celu finansowego. Wielkość nie ma znaczenia, liczy się konsekwencja. Zapisz swój cel, przeglądaj go każdego ranka i wykonaj co najmniej jedną czynność, choćby najmniejszą, która zbliży cię do niego. Na koniec tego okresu zauważysz nie tylko postęp, ale i jedną głęboką zmianę w tym, jak twój umysł reaguje na wysiłek, strach i czas. Być może teraz w to wątpisz, ale podejmij to wyzwanie. Dyscyplina małych kroków ma jedną moc, o której niewielu wie. Przekształca marzenia w przeznaczenia. Zanim skończę, pozwól, że powiem ci coś, co uważam za zasadnicze. Podziel się tą treścią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa. Wiele razy to my sami oświetlamy drogę innej osobie. I to właśnie w tym geście znajdujemy jeszcze większą jasność, by podążać własną. Dziękuję za Twoją obecność i czekam na Ciebie w kolejnym nagraniu.